Wiesz, co jest najłatwiejsze? Narzekać. Mówić, że coś się nie da, że nie ten czas, że inni mają lepiej. Tylko wiesz co? Od narzekania jeszcze nikt nie zmienił swojego życia. Bo prawda jest taka, że dopóki tylko mówisz, że chciałabyś więcej, ale nic z tym nie robisz, no to też nic się nie wydarzy. Bo narzekanie daje tylko chwilową ulgę. To działanie daje rezultaty. Możesz mówić, że masz trudniej. Możesz mówić, że nie masz wsparcia, że inni mieli łatwiej. I może to wszystko jest prawdą, ale to wciąż Twoje życie. I nikt inny poza Tobą go nie przeżyje. Zamiast mówić nie wiem jak, spróbuj. Zamiast mówić boję się, zrób to mimo strachu. Zamiast mówić nie mam czasu, znajdź te piętnaście minut i wykorzystaj je dobrze. Bo każdy ruch, nawet ten mały, przybliża cię do miejsca, o którym marzysz. A każde narzekanie zatrzymuje cię właśnie tam, gdzie jesteś. Więc dziś nie gadaj, nie tłumacz się. Zrób krok, choćby najmniejszy, bo od jednego kroku zaczyna się każda zmiana. Działaj!